Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na temat Arkan Wielkich. Dziś będziemy rozmawiać sobie o karcie z numerem 12 i jest to karta Wisielca. W wielu taliach karta Wisielca przedstawiona jest w ten sposób, że pokazany jest łysy, nagi mężczyzna, który wisi głową do dołu, nogi ma okręcone jakimś sznurem, no i wisi na jakiejś gałęzi. Tutaj w tej talii Złoty Tarot, którą ja się posługuję, ten wisielec jest taki trochę nietypowy i moim zdaniem taki bardziej ma wydźwięk łagodny. Jak widać, nie jest tutaj ten mężczyzna ani nagi, ani łysy, raczej wygląda mi na jakiegoś akrobatę. I po prostu nie jest też skrępowany żadnym sznurem. On tak jakby z własnej woli, chcąc zmienić perspektywę, może odpocząć, może dać sobie chwilę na przemyślenia, zawisł sobie po prostu na tej gałęzi i wydaje się, że jest mu całkiem wygodnie w tej pozycji. Także myślę, że akurat właśnie w tej talii karta Wisielca ma taki łagodniejszy wydźwięk. Karta Wisielca, można powiedzieć, nie jest ani kartą złą, ani dobrą. Nie można jakoś tak interpretować w jedną lub w drugą stronę. Ma ona raczej takie znaczenie ogólne. Do każdego aspektu naszego życia można tą kartę zastosować w ten sposób, że mówi ona: zmień perspektywę, zatrzymaj się na chwilę, zrób sobie przerwę, wsłuchaj się w swój głos wewnętrzny, spójrz na problem, na sprawy, na otaczający cię świat z innej perspektywy i być może wpadniesz na jakiś lepszy pomysł niż te, które dotychczas, te, które nie działały. No i co jeszcze nam mówi karta Wisielca? Mam tutaj notatki, będę do nich zaglądać. Tak jak mówiłam, jest to zmiana perspektywy, jakieś zawieszenie w czasie, odpuszczenie, pogodzenie się z losem, poświęcenie się dla kogoś lub dla czegoś, zastanawianie się nad swoją własną tożsamością. W negatywie będzie to jakieś rozluźnienie, jakieś opanowanie albo poświęcenie takie, którego my nie chcemy, takie wymuszone poświęcenie, że ktoś nas do czegoś zmusza, żebyśmy, że tak powiem, dali naszą uwagę, naszą energię, ale w gruncie rzeczy wolelibyśmy zatrzymać się i odpocząć, ale jesteśmy zmuszeni do jakiegoś poświęcenia się dla kogoś lub dla czegoś. To może być jakaś osoba, to może być praca, do której jesteśmy zmuszeni do poświęcenia się temu czemuś. Jeśli chodzi o osobę, którą może nam symbolizować karta Wisielca w rozkładach kart Tarota, będzie to przede wszystkim osoba zajmująca się rozwojem duchowym, pogrążona w myślach, zdystansowana, powściągliwa, skłonna do poświęceń dla innych, ale też osoba bez energii, taka, która nie ma chęci do działania, Zawody, które może nam reprezentować ta karta, mogą być to zawody pisarza, jakiegoś artysty, malarza, filozofa, ale także kaskadera, no bo wisielec to jest właśnie, on sobie tak zawisł tutaj i no myślę, że trzeba by było mieć dosyć sporo siły i tężyzny, żeby tak sobie powisieć na tej gałęzi. Dlatego często, gęsto też po prostu karta wisielca może wskazywać na osoby, które wykonują takie właśnie zawody związane z ryzykiem, jak właśnie kaskader. W uczuciach i w miłości, w takich rozkładach, kiedy nam się pokaże ta karta, może właśnie sugerować skłonność do wyrzeczeń w związku, czyli do poświęcenia dla drugiej osoby w związku, bezinteresowność, uczciwość, ale też duszę artystyczną. Jeśli nam się pokaże ta karta w zapytaniu o ewentualnego partnera i będzie właśnie ta karta nam się pokaże, to możemy się spodziewać, że ta osoba będzie miała duszę artystyczną, będzie tak jakby żyła w swoim własnym świecie. I co jeszcze? Może to być również związek, w którym będziemy poznawać siebie samego, będziemy szukać porozumienia, będziemy chcieli rozwiązać jakieś problemy w tym związku, czyli po prostu karta ta sugeruje, jeśli pokaże nam się w zapytaniu o związek aktualny, który już jest, może sugerować, że jeśli są jakieś problemy, są jakieś niedomówienia, jakieś niedociągnięcia, warto spojrzeć na to wszystko z innej perspektywy i znaleźć rozwiązania problemów, które właśnie są w miłości czy w naszym obecnym związku, szukać poprzez zmianę perspektywy, spróbować inaczej podejść do danego problemu, bo podejście, które do tej pory mieliśmy, nie skutkowało, więc trzeba na to spojrzeć z innej strony i spróbować po prostu podejść do tego problemu z innej strony, po zastanowieniu, głębokiej analizie także swojego wnętrza. Jeśli chodzi o pracę i o finanse, karta ta będzie mówiła o jakiejś spłacie długów, spłacie jakichś zobowiązań, które gdzieś tam nas wreszcie dościgną i trzeba będzie to zrobić, czyli po prostu spłacić to, co kiedyś tam zaciągnęliśmy. Mówi również o poczuciu obowiązku, ale także w negatywie o braku pracy albo o pracy, która nie daje nam satysfakcji, pracy z konieczności, takiej, która po prostu no, nie daje nam ogólnie żadnej satysfakcji, po prostu pracujemy, bo musimy. Jeśli chodzi o zdrowie, to karta ta przede wszystkim będzie nam sugerowała różnego rodzaju choroby o podłożu psychicznym. To może być również nadużywanie alkoholu, nadużywanie leków psychotropowych, narkotyków. Może nam również sugerować różnego rodzaju depresję, niemożność pracy z powodu choroby, a również słaby układ odpornościowy będzie nam ta karta sugerowała w zapytaniu o zdrowie.
Ogólnie karta ta mówi o odłożeniu wszelkich działań, o przeanalizowaniu dotychczasowego postępowania, o przewartościowaniu swojego życia. Może nam również mówić i wskazywać takie rzeczy jak jakąś bolesną stratę. To może być strata jakiejś osoby, niekoniecznie z powodu śmierci, ale z powodu odejścia tej osoby, oddalenia się od nas tej osoby. To może być również strata jakiejś ważnej dla nas rzeczy, jakiejś pamiątki. I po prostu trzeba będzie teraz w tym momencie zastanowić się, wgłębić się w siebie i, że tak powiem, pogodzić się z tą stratą, ale zastanowić się, zmienić perspektywę, spojrzeć na swoje życie do tej pory, które prowadziliśmy i zmienić perspektywę, ułożyć je sobie na nowo właśnie po tej stracie. Ogólnie ja lubię kartę Wisielca, bo ona daje nam do myślenia. Karta ta wskazuje na to, że jeśli się pokaże, że powinniśmy się nad czymś zastanowić, znowuż coś przeanalizować, a ja jestem taką osobą, która dosyć lubi analizować, myśleć, przemyśliwać. <laughs> Dlatego ja lubię kartę Wisielca i, że tak powiem, w rozkładach nie boję się jej i jeżeli ona się pokazuje, staram się ją interpretować i przekazać to, co ona chce, właśnie ta karta przekazać mi, czy też osobom, którym robię rozkłady kart, że nie bój się tego, co jest w tobie, wszelkie problemy, które do tej pory masz, możesz rozwiązać, ale musisz spojrzeć na nie z innej perspektywy. Jeśli spojrzysz z innej perspektywy, z innego kąta patrzenia, możesz pokonać wszelkie problemy. Masz to po prostu w sobie, żeby pokonać to, co akurat w tym momencie się w twoim życiu nieciekawego dzieje, tylko po prostu zmień perspektywę. Zatrzymaj się, zawiśnij na chwilę, zawieś się w czasie i spójrz na swoje poprzednie życie, co robiłeś do tej pory, a to nie działało, a teraz to zmień i zacznij działać w inny, nowy, nowatorski sposób. To by było tyle, jeśli chodzi o kartę Wisielca, co mam Wam do powiedzenia na tą chwilę. Jeśli macie jeszcze jakieś inne doświadczenia z tą kartą i chcielibyście się nimi podzielić, to zapraszam Was, podzielcie się z tym po prostu w komentarzu. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmiku.